Dzień to teatr, ja mam główną rolę. Twardy gość, alfa zawsze na topie. Pewny krok, uśmiech, uścisk dłoni. Nikt nie widzi, co mnie w środku goni. Mówią, zuch chłopak, on nie pęka nigdy. A ja tylko zbieram te wszystkie krzywdy. Wracam do domu, przekręcam klucz i nagle ta cisza, weź ją we mnie zduś. Znowu to wróciło, trzecia rano. Wszystko, co w dzień było, zapomniane. Nie mogę spać, nie mogę oddychać. W tym pustym domu tylko lęk słychać. Nikt nie widzi pęknięć, każdy widzi siłę. A ja w tej nocy kopię własną mogiłę. Boję się zasnąć, boję się obudzić. Mam dość udawania przed bandą ludzi. Piąty raz w kuchni pusta szklanka. Czekam na świt jak na kata kochanka. W dzień jestem skałą, w nocy się sypię. Wszystkie demony tańczą w tej ekipie. Patrzę w lustro, kto to jest do diabła? Ta twarz twardziela zupełnie już bladła. Znowu ten ścisk, znowu brak tchu. Nocny szept wraca, nie znajdziesz tu snu.
Maska opada.
Znowu to samo, nikt nie widzi pęknięć. Trzecia rano. Ciemność patrzy, ciemność wie. W nocy prawda dopada mnie. Zegar tyka, jakby się śmiał z tej wielkiej siły, co w dzień nie miał. Ściany ciasne, brakuje tchu. Znowu nie zaznam dzisiaj snu. Jestem sam, choć znają mnie tysiące. Czekam, aż w końcu wstanie to słońce.